Hej, witam się dzisiaj z tej strony. Jak widać już ten, jak mu tam, ja nazywam lilię, ale to liliowiec chyba, przekwita. Zacznę dzisiaj obchód z tej strony ogródka. Dzisiaj udało mi się ogarnąć. Tutaj posadziłam wykopaną z ogródka tą piwonię. Szkoda mi jej wyrzucać, ona mi już tyle lat nie kwitła. Myślę, ją tutaj rozsadzę, posadzę i zobaczymy, co z niej będzie. Tak, rabarbar jeszcze coś tam ma. Jakieś młode listki, także jeszcze coś by można było z niego zrobić. Tutaj sobie taka ta ładna dosyć paproć rośnie, rozłożysta. Malinki już się pomału zawiązują, jak widać. Już nawet kilka takich malin dojrzałych było, to chłopcy sobie zjedli po prostu. Będą. One może troszkę późniejsze. To mój paznokieć, to nie malina. Dobra, patrzcie. Bardzo fajnie się zawiązują malinki. O, widać. Ja wam niedawno nagrywałam z ogródka, ale kwiaty tak szybko rozkwitają, więc dzisiaj nagram, a kiedy wam tam wstawię ten film, to już będziecie mieli. No i tutaj powycinane i właśnie rozkwita ten tutaj taki wysoki. On jest żółty, ja nie znam nazwy. Kto zna nazwę tego kwiatka, to niech mówi. O, czekajcie, wam to tak z góry pokażę. To jest taka wysoka roślina. Ja gdzieś wzięłam malutką sadzoneczkę i ona po prostu, jak nie ma deszczu, to ona jeszcze stoi, tak powiem, dosyć stabilnie, a jak są deszcze, to ona się kładzie i trzeba ją po prostu związywać, bo ona jest wysoka. No takie dosyć ładne kwiatuszki, takie, wiecie, starodawne. O, ten patrzcie, jaki on wysoki, on wyższy ode mnie, ze 2 metry. O, ja go nagnę, no taki ładny, powiem wam, taki gerberowy, no ładny taki. Późno dosyć kwitnie, już większość kwiatów, nie licząc przykładowo lilii i lilii, mieczyków i dalii już przekwita. W tym roku albo wcześniej, albo późno, wszystko tak, powiem wam, kwitnie.
W sumie nie wiem. No ma jeszcze dużo tutaj tych ponczusiów. Irysy to one wiadomo, wszystkie już przykwitły. U mnie irysa jest masę. I tutaj widać te, właśnie tu była wykopana i tam dalej koło domu, tam przy słoneczniku. Będę musiała to jeszcze te, jak ja to mówię, nazywam to babkę, sobie rozsadzić na jesieni, tą drugą również, bo ona mi już tyle terenu zajęła. Gdzieś może tutaj pójdzie, bliżej domu. Tutaj jakiś taki, ni to kwiat, ni to chwast. Takie coś mi tu rozkwita. O. Dobra, ta też już przykwita. No dosyć ładna jest. Ma dużo kwiatków, ten liliowiec. Ale szybko w tym roku wszystko idzie jakoś szybko tak. Tak lilia już, niektóre właśnie kwiaty już widać przekwitają. A już można powiedzieć, że ona jest w pełnej okazałości tego rozkwitnięta. No tutaj jeszcze akurat jeden pąk się został. Ta bardzo szybko wiśniowa przekwitła. Myślę, że na jesieni lub na wiosnę to ja sobie dokupię. Ponoć tutaj to jest nasionkiem. U koleżanki jednej, Mardar chyba bodajże, jak się nie mylę, mówiła, że to jest właśnie nasionko, ale nawet żem o tym nie wiedziała. Dobra, kochani, tak, tutaj jest ta druga. O, zobaczcie, z bliższa. Powiem wam, że szkoda, że nie czujecie zapachu, że wiecie, przez kamerę wam nie mogę oddać tego aromatu tej lilii. Także przepiękna. I tutaj na tym malutkim też o, widzę kwiatusio taki tej lilii rozkwit. Tutaj już się zabiera do rozkwitnięcia mieczyk, ale tam chyba dalej dwie sztuki. Tam dalej już jest w pełni rozkwitnięty, on taki jasny będzie. Tutaj funka już przykwita, można powiedzieć, w fioletowych tych dzbanuszkach. Już oblatują, ona już przekwita. Powiem wam, stoję obok tej lilii i ona mi tak pachnie. Jeszcze raz może do niej wrócę, może zanudzam. Ale powiem wam, że kwiaty są piękne.
<laughs> Że tak powiem, zaczynam swoją historię z tymi właśnie kwiatami i na pewno nie zabraknie innych kolorków, bo po prostu zachwycił mnie ten kwiat, ten zapach i przede wszystkim jest to roślina wieloletnia, której nie trzeba wykopywać, bo dalie trzeba wykopywać, mieczyki trzeba wykopywać, a czasami ciężko jest z przechowaniem. Tutaj nie wiem, jaka ona będzie. Mam nadzieję, że jak rozkwitnie, to zdążę Wam nagrać, chociaż może zdjęcie na społeczności Wam wstawić. Czekajcie. I tak, no, filmy będą dosyć, wiecie, pewnie często, bo tutaj mieczyki zabierają się do kwitnienia. Także zechcę też Wam pokazać wszystkie w tej całej okazałości. Tutaj pewnie on będzie taki pomarańcz, z tego co widzę. Tutaj jeszcze nie wiemy. Są kłosy. I tutaj ten kwiatek. Powiem Wam, że niby on ładny jest. Jego trzeba wykopywać jak mieczyka. Ja mówiłam nazwę, ale znowu mi z głowy wyleciało. On tylko dobę kwitnie, wiecie. Ja go oczywiście wykopię, no bo wiadomo, szkoda mi go, bo jednak zapłaciłam za to. Ale nie będę tego więcej powielać. Tutaj już przykwita mieczyk. On taki bardziej ten, taki drobnokwiatowy, nie? Tu kolejny zabiera się do kwitnienia. Przepraszam za hałasy z ulicy, niestety. Ulicę mam tu za płotem. I tak. Różyczka. O, proszę. Ona już mi, zobaczcie. Ona jest taka nieduża. Malutka. O, zbliżenie może wam troszeczkę zrobię bardziej. O, zobaczcie. Barwa tych kolorów. Ona ma raz, dwa, trzy, cztery kwiatusie. Nie wiem, czy będzie widać. Raz, dwa, trzy, cztery. O, i tutaj kolejny kwiatuś. Piękna. Taka tutaj, widzicie, biała. A tu tak jakby końcóweczka czerwona. Piękna jest. I tutaj ma jeszcze dodatkowo, widzicie, kwiatusie. Dobra, zmniejszymy. I nie kwiatusie, tylko pączuśki, pączki i będzie sobie kwitła. I przekwitnięta. Tutaj już jeden przekwit. O. Ten tutaj widać bardziej taki róż. O. Jest. I tu to bardziej więcej jej tego białego. Także tak to wygląda.
No nic, kochani, lecimy dalej. Akurat szły sąsiadki z kościoła i nie chciałam, żeby tutaj, wiecie, było i słychać w tle. I dalia. Powiem wam, przecudna ta dalia jest. Ja ją już pokazywałam kilka razy, ale powiem wam, że kwiat się nawet utrzymuje dosyć długo. Dwie sztuki jest właśnie tego egzemplarza dalii. O, ona jest niewysoka, zobaczcie. I jeszcze dodatkowe pączki będzie miała. Nie wiem, czy już wspominałam, że chcę zebrać sobie nasionka. O, piękna. Nie wiem, jak to powiedzieć, taka nie fiolet, nie ciem, taka bardziej ciemna, ciemna wiśnia podchodząca pod fiolet kolor. Nie wiem, czy na kamerze to będzie widać. O, widzicie, kochani. Dobra. I zaraz zmniejszamy się do normalnej tej i idziemy dalej. Tutaj mieczyki mają już kłoski, jak ja to mówię, nie wiadomo jaki to będzie kolor. Obok mamy dwie sztuki mieczyka. Kolor, jak widać, biały, śnieżny i kolejny mieczuś. O, widzicie? Jeszcze ile ma do góry na rozkwitnięcie i sobie rośnie tak. I tutaj kolejna sztuka. I tam widzimy, jest kłos kolejny. Zobaczymy, jaki kolor wyjdzie z tego mieczyka. I tutaj rozkwitać zaczyna już dalia. Czekajcie, może z drugiej strony, żeby było lepiej widać kolor. Kolor biały. O, też taka pełna. Krzak bardzo silny. Będzie oczywiście tego kwiecia. Tutaj mieczyki, one chyba tutaj mają za sucho. Ogólnie sucho jest strasznie, mimo że chyba wczoraj czy przedwczoraj, jak nagrywam ten film, padało w nocy, ale co to było? I kolejna sztuka dalii. Nie wiem, czy ma więcej kwiatów od ostatniego filmu, czy nie. Ale jest przecudną.
Przepięknie pachnie, przepięknie rośnie. Dalia nie pachnie. O dziwo, dalia jest takim kwiatkiem, który nie pachnie. O. Normalnie takie, powiem wam, silne te łodygi. Maniaż by się chciało capnąć i sobie do bukietu wziąć, ale wiecie, ja szkoduję, bo ona szybko mi zginie, a tutaj jednak ona sobie fajnie rośnie, ale gruba jest, taka jest gruba tutaj. Patrzcie, jaką ona ma tą grubą tą łodygę, silna jest, no. Miejmy nadzieję, że bulwy też będą fajne, rozrosły się, bo jak kupujemy w sklepie te bulwy jakieś takie, wiecie, nie są za duże. No i mam nadzieję, że w tym roku jakoś lepiej to przechowam, bo w chłodniejsze miejsce wyniosę, bo trzymałam w kuchni. Mieczyki przetrwały, w sumie już drugi rok, a dalie niestety zgniły. I tu jest jeszcze jakaś kolejna dalia, która będzie późniejsza. Powiem wam, te dalie w tym roku tak wcześnie kwitną. I tak, wrócimy jeszcze tu. Tu się rozkwit. Może z tej strony. Czerwony, chyba najładniejszy. O, czerwoniutki mieczyk. No i tutaj jeszcze obok są kolejne. Dobry. I to wygląda tak. Tutaj jeszcze masę jest fragmentu kwiatka do rozkwitnięcia. Ale jest, powiem wam, fajny kolorystycznie. Czekajcie, może wam powiększę, żebyście widzieli. Zobaczcie, ta tutaj. Ręce mam trochę brudne, bo dopiero w ziemi grzebałam, także wiecie. I wygląda w środeczku tak. Taki kremowy. A tutaj zobaczcie, kochani, koło domu, już go chyba pokazywałam sobie, rośnie słonecznik. Nie jest to ozdobny, tylko akurat jadalny słonecznik. Silna sadzonka. Dobra, lecimy na drugą stronę. I tutaj mam kolejny egzemplarz tej lilii. Tu już u podnóża wycięłam łubin, bo zebrałam już nasiona tyle, ile ja myślę potrzebuję. Było masę, to ja bym tu hektar obsadziła. Coś wam pokażę, taką ciekawostkę.
Tutaj, jak po prostu robiłam w ogródku, muszę kucnąć, to w tamtym roku na tych, bo nie wiem, czy każdy wie, na mieczykach, jakie wykupujemy, na tych takich dużych bulwkach, to są takie malutkie kuleczki, czyli takie jakby nowe cebulki się tworzyły. No i ja sobie tutaj suszyłam i te poobrywałam, te, wiecie, te maluchy. Chociaż słyszałam wcześniej, że można je do ziemi wsadzić, ale nie zakwitną pierwszego roku, ale wytworzą się bulwy i ja sobie je te zgarnęłam tutaj, nie? Do ogródka i zobaczcie. Gdzieś tam pewnie motyką przegrzebałam. I z tego tutaj powstało mi przedszkole. Przedszkole ten mieczykowe. Zobaczymy, jak mi to tutaj to. I ciupałam, myślę, co tu jest? Jakaś trawka, nie trawka. I o dziwo jeden nawet będzie kwit z tych mieczyków. Tam gdzieś się jeszcze schował w tym, w bździuszkach. I zobaczcie, normalnie przedszkole tutaj się fajnie <laughs> zrobiło. No oczywiście to wykopię, zostawiłam to. I te bździuszki to takie tradycyjne, myślę, one taki ciemny ten, taki ciemny kolor, nie? Ciemna pomarańcz, nie? Ale niektóre, zobaczcie, takie inne takie ciemniejsze, żółto to obramówko, inne takie bardziej ten. Niby jedna odmiana, a takie o, jakby dwa rodzaje, nie? Dobra, wstanę. Idziemy dalej. Tutaj już sobie mieczyk przekwita. Ładny on tutaj taki tutaj takie języczki, nie? Dobra. Dalia ta już, nie? No to już przykwita. Taka krótko kwitła w sumie. Drobnokwiatowa. I te takie tu. O. Ale powiem wam, szał ciał. Ja tu nasiałam tych śmierdziuchów. Nasypałam, no. Sobie od serca, myślę. Część zejdzie, część nie zejdzie. One zeszły i one takie gęste. Oczywiście będę miała swoje nasiona. Dwa rodzaje tego. Tutaj młody ten rozkwit. Młody łubin, jedyna sezonka. Róża. Obcięłam te przekwitnięte, bo nie wiem, czy każdy wie, jak się obetnie to właśnie przekwitnięte, to ona jeszcze raz zakwitnie i widać pączki kwiatowe, będzie kwitła. Po raz kolejny różyczka. To jest przekwitnięty mieczyk. Tutaj też żółte. Widać, widać. I tutaj kolejna. Zawiązuję nowe ponczusie.
Przynajmniej jeden widzę. Jak to by mówią, można niby to obciąć i ukorzenić. Nie wiem, nigdy nie robiłam, musiałabym dobrze, dokładnie popatrzeć w internecie. No i tutaj tutaj to już jest, myślę, że to jest taki fiolet. Naprawdę fiolet. W porównaniu do tamtej. Też jest taki bardzo, bardzo silny krzak. Tutaj. W tamtym roku też w tym miejscu miałam dalię. Już nie pamiętam jaki kolor, bo jedna była właśnie taka gerberowa, druga była pełna. Tu widzę, że akurat mi się trafiły takie akurat kolorki. Bo podzieliłam się z kilkoma też osobami, bulwami dalii i były tam po prostu różne też kolory. I mam nadzieję, że osoby są zadowolone. I także pozdrawiam Ewelinę, Grzegorza, którzy otrzymali ode mnie kilka po prostu też dali. Podzieliłam się po prostu i niech mają. Ja nie mam aż tak tyle miejsca, a zaszalałam z zakupami, także. I tutaj patrzcie, taka różyczunka. O, maleńka, ale śliczna. I kolejna będzie. I kolejna. Tutaj z tej widzę przyrost, z tej okrywowej, czy jak? O, jedna już to przekwitła, też muszę obciąć. Na jednym już obcięłam, na drugim muszę obciąć. Dobra, idziemy do dalii. O, co wam pokażę przy okazji. Tutaj, <laughs> zobaczcie, praktycznie pod skrzynką, koło domu jest ten chrzan. Zobaczcie, jaki chrzan. Normalnie biorę sobie liście. On mi tu już od lat rośnie, ten chrzan. I jest. Dobra, idziemy do dalii kolejnych. O, jak się przewrócił. Jaki ciężar. Dalia. Ta już zaczyna rozkwitać. Ta, mam nadzieję, że ona sobie da radę, bo ona jest najsłabsza. I jaki ma kwiatuś. Kwiatuś pełny, jasny, jasny fiolet, myślę. Zobaczymy. Tutaj widać, nie? Tutaj zaraz się wytworzy drugi kwiatuś. Także na razie dwa. Tutaj jakiś pączek kwiatusia. Także piękny. No duża jest, tak powiem wam, że jest wielkości takiej dłoni, nie? To jest spora.
Taka. No i ta bardzo cieszy oko. Ta biała. Niektóre przekwitają, niektóre zakwitają. Ja to nazywam takie pełne gerberowe. Ale powiem wam, ma tego kwiecia. Krzak jest bardzo tutaj silny. Sztywne te łodygi. Także tak. Słoneczniki zakwitły, ale ja muszę niestety, widzicie, jest ulica blisko, także są hałasy, wyjść tam na drugą stronę, żeby wam pokazać, jak one wyglądają, bo one są odwrócone akurat w tamtą stronę. No i tak, jestem na chodniczku i tutaj chyba na razie 3 sztuki rozkwitły. One pierwotnie były brązowe, te miały tutaj płatki. No może są takie z deka brązowe albo normalnie jeszcze przebarwienie od pyłku. Mają masę, masę zawiązanych pęczków, poczków. Będą kwitły. To takie nad tym, nad płotem, koło płotu, chociaż się w tę stronę nie przewalą. Jakby się w tamtą stronę przewalały, to ja to przywiążę i do płotu i będą sobie żyć. O, ten już puszcza płatki. A oczywiście pozyskam sobie nasionka i będę mieć własne. O, ten może będzie brązowy. O, tak się wydaje. Ten tu kolejne się myślą rozkwitać. Dobra, kochani, jeszcze raz do słonecznika wrócę i się dzisiaj już myślę, że pożegnam. Widzicie, jak mi tutaj nie dadzą nagrać. Także tym akcentem słonecznikowym się żegnam. Pa.